Jezus, przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie: Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy? On czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. Potrzeba nam spełnić dzieła tego, który mnie posłał, dopóki jest dzień. Nadchodzi noc, kiedy nikt nie będzie mógł działać. Jak długo jestem na świecie, jestem światłością świata. To powiedziawszy, splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloe, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, fragment Ewangelii, oczywiście on jest rozszerzony, mamy też krótszą wersję i wysłuchaliśmy początek tego fragmentu, gdzie zanim Pan Jezus uzdrowił niewidomego od urodzenia, warto pomyśleć sobie, że ten niewidomy od urodzenia symbolizuje każdego z nas, bo każdy z nas, przychodząc na ten świat, generalnie jest otoczony taką ciemnością. To wszystko jest sprawka grzechu pierworodnego. Ten grzech pierworodny został zmazany przez wydarzenia paschalne, ale skutki grzechu pierworodnego pozostają i ciągle z tymi skutkami się musimy borykać i ciągle przez tę pozostałość po grzechu pierworodnym mamy do czynienia z takim mrokiem grzechowym, złem, cierpieniem, tym wszystkim, co nas przytłacza, każda rezygnacja w ogóle, każde podejście i zaangażowanie szatana po to, żebyśmy właśnie w taki mrok popadali, tylko po to, żeby nie dostrzegać całej prawdy o Panu Bogu i o nas samych. Zobaczcie, że w tej scenie Janowej Ewangelii, gdzie ten niewidomy od urodzenia człowiek tam żebrze i napotykają go Pan Jezus i uczniowie, którzy idą z Panem Jezusem, to wtedy oni zastanawiają się i stawiają Panu Jezusowi pytanie: kto zgrzeszył?
On czy jego rodzice? W tamtej mentalności właśnie tak postrzegano cierpienie, tak postrzegano ciężkie choroby, że jeżeli na kogoś to spadło, to znaczy, że musiał ciężko wykroczyć przeciwko Panu Bogu. Kto zgrzeszył, Panie Jezu? Pytają się apostołowie. Ten chory człowiek, ten niewidomy, czy on coś złego zrobił? A jeżeli nie on, to może jego rodzice, może jego krewni, może jego bliscy, może matka nagrzeszyła, a może ojciec coś nabroił, a może dziadek Stefan tam ma coś na sumieniu, a może babcia Jadzia może coś tam nagrzeszyła tak mocno, że teraz on musi biedny pokutować, a może ciotka Luśka, może wujek Józek, no zastanawiają się, kto jest przyczyną tego cierpienia i co Pan Jezus odpowiada. Ani on nie zgrzeszył, ani jego rodzice. A zatem, co jest przyczyną jego cierpienia? I Pan Jezus odpowiada: potrzeba nam pełnić dzieła, który mnie posłał, dopóki jest dzień. Pan Jezus jest tym światłem. A co jest przyczyną zła? Co jest przyczyną tej ciemności? Otóż przyczyną tej ciemności jest w ogóle grzech, jest sytuacja, w którą człowiek wszedł. I teraz zobaczmy, co Pan Jezus odpowiada, że to wszystko z tym człowiekiem, ta jego ślepota, jego cierpienie, jego choroba jest po to, aby się na nim objawiły sprawy Boże, czyli żeby została ujawniona prawda, po co przyszedł Pan Jezus. A przyszedł, żeby nas odkupić, żeby wyrwać nas właśnie z mocy zła. To samo Pan Jezus powie za tydzień, usłyszymy, w piątą niedzielę Wielkiego Postu usłyszymy, jak Pan Jezus wyciągał z grobu, jak wskrzeszał swego przyjaciela Łazarza. To jego choroba, która doprowadziła do śmierci, to Pan Jezus mówi, że ta jego choroba, ona się po to pojawiła, żeby objawiła się Boża chwała. Dokładnie po to samo. Dokładnie w tym samym celu. Pan Jezus przyszedł, aby nas wyrywać z ciemności, aby nas wyrywać, wyciągać nas z grobu. Przyszedł po to, aby nas wydzierać ze szponów szatana. Po to On przyszedł. I moi drodzy, właśnie patrząc na ten fragment Ewangelii dzisiaj, kiedy apostołowie się pytają, Panie Jezu, kto zgrzeszył, on czy jego bliscy, to można zadać sobie to samo pytanie w kontekście sytuacji, w której dzisiaj żyjemy, w której znajduje się świat. Z tym całym niebezpieczeństwem koronawirusa i tak dalej. Z tym, co się dzieje. Dlaczego on jest? Dlaczego taki problem? Dlaczego to dotyka ludzkość? Dlaczego tyle niepokoju, tyle niedogodności? Niektórzy nawet bezpośrednio cierpią, niektórzy nawet umierają. Dlaczego tyle utrudnień? W jakim celu Pan Jezus na to przyzwala? Czyżby był tak niedobry? A może chce nas ukarać? Moi drodzy, ani jedno, ani drugie.
Ośmielę się powiedzieć, że ta Ewangelia dzisiaj bardzo mocno się odbija. Dlaczego to wszystko? Ano, żeby się objawiły Boże sprawy. Ośmielę się powiedzieć, że to wszystko po to, aby objawiła się Boża chwała. Moi drodzy, zobaczmy, w którą stronę świat pogląda. To nie jest kwestia kary nawet. To Pan Bóg nie jest taki, że a dobra, bo wy grzeszycie, tyle grzechu na świecie, no to ja wam teraz pokażę. No to sobie popatrzycie teraz, nie? I proszę bardzo, i ciach. Nie, to nie dlatego. Bóg ciągle pochyla się nad człowiekiem jako nad swoim dzieckiem. Tylko tak jak kochający ojciec czasami musi skropnąć ostro w tyłek, żeby to dziecko ratować. Być może Pan Bóg musiał już tak zdesperowany całą sytuacją dać nam ostrego klapsa, żebyśmy my jako ludzie się opamiętali. To nie jest kara, ale to jest po to, żeby nas ratować, żeby objawiła się w nas Boża chwała, abyśmy przejrzeli. W świecie, gdzie człowiek, zobaczcie, stawia się na miejscu Pana Boga. Na czym polegał grzech pierworodny? Kiedy daliśmy się zwieść jako ludzie szatanowi, w tym obrazie, który mamy, w tym pięknym, symbolicznym przesłaniu, jaki opisuje, jaki podaje nam Księga Rodzaju. Kiedy szatan przychodzi do Adama i Ewy i ich zachęca, żeby skorzystali, żeby zerwali z tego drzewa zakazanego, to co szatan mówi? Będziecie jak bogowie. Po co ci raj, po co ci szczęście od Pana Boga? Przecież ty sam możesz sobie raj zbudować. Ty sam możesz sobie zbudować szczęście. Co ty? Ty sobie nadasz normy. Pan Bóg ci będzie mówił, co jest dobre, a co złe. Pan Bóg ci będzie mówił, co jest grzechem, a co grzechem nie jest. Co ty? To ty będziesz jak Bóg, ty będziesz sobie stawiał granice, ty sobie powiesz, co jest grzechem, co grzechem nie jest, co mi wolno, czego mi nie wolno. Zobaczcie, to jest ciągle powtórka i dzisiejsze czasy, w których żyjemy, to jest nic innego jak stawianie siebie na miejscu Pana Boga. Nie Pan Bóg mi będzie mówił. No, Pan Jezus ustanowił sakramenty, Pan Jezus ustanowił sakrament małżeństwa. No ale czy on się tak do końca zna? Przecież można żyć bez ślubu, no bo żyją, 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 da się, da, można. Pan Jezus, no, sakrament małżeństwa, po co? Zobaczcie, że dzisiaj jest problem, żeby znaleźć kogoś na chrzestnego, żeby mógł być pięknym przykładem i faktycznie, żeby było widać po takiej osobie, że grzech to jest zło, że pewnie, że grzeszę, upadam, ale mój kierunek wiadomo jaki jest. Jest problem. Dlaczego? No bo właśnie, bo grzech mi nie przeszkadza.
Nie Pan Bóg mi będzie mówił, ja sobie będę mówił. I w całym tym obliczu dzisiejszego świata, wszelkich genderyzmów, niegenderyzmów, LGBT i tak dalej, i grzechów sodomskich. I niechby tylko ktoś powiedział coś złego. Przecież mamy dzisiaj już czasy, że nawet do sądu są podawani księża, bo nie wolno mu cytować Pisma Świętego na temat grzechów sodomskich. W świecie, gdzie człowiek mówi, to nie tylko nie jest grzech, ale to jest coś poprawnego, to jest coś dobrego. No właśnie to jest to. Nie Pan Bóg mi będzie mówił. Pan Bóg się nie zna. Jaki grzech? I Pan Bóg mówi, dziecko kochane, ja ci muszę skrobnąć takiego klapsiora, żebyś się opamiętał, bo ty mi do piekła idziesz. Bo ty otrącasz moją myśl, bo mnie nie chcesz słuchać. Ja to nie robię, że jestem zły, że się rozgniewuję, że mi się nie podobasz, że jesteś że jesteś niedobry. Tylko mi się, dziecko, gubisz. Ty mi w śmierć podążasz. Ty się w grobie sam zakopujesz. Ja nie mogę na to pozwolić. Ja cię muszę, szanując twoją wolną wolę, ale chcę ci podpowiedzieć. Miejmy zgadujące oczy. I moi drodzy, ta dzisiejsza sytuacja to jest nic innego jak sytuacja z dzisiejszej Ewangelii. Jesteśmy zaślepieni i Pan Jezus chce nam otworzyć oczy. Bo my nieraz tam też się zastanawiamy, po co to, dlaczego, a dlaczego to się stało, a może trzeba było zrobić coś innego, a może trzeba było wyjść później, za wcześniej, bo a to ktoś tam został potrącony przez samochód, a ktoś tam nagle ma problemy ze zdrowiem, a żona mi mówiła iść do lekarza, a ja bagatelizowałem, mogłem iść prędzej. I tak się zastanawiamy i tak główkujemy. Tak jak ci tutaj w Ewangelii główkujemy. Co by było dobre, a może było nie grzeszyć, to by nie był chory. Bóg ma dla nas naprawdę niepojęte dla nas szczęście. To jest Królestwo Boże. I to miał od zarania dziejów dla nas, jak tylko stworzył człowieka, jak tylko powołał ludzkość do istnienia. Tylko człowiek się odwrócił od niego i mówi: Panie Boże, Ty mi jesteś niepotrzebny, ja sobie sam zbuduję raj. I to był nasz błąd. I zobaczcie, jak Bóg jest wspaniałomyślny i kochany Ojciec. Mógł nas zostawić samych sobie, a mówi: moja miłość mi na to nie pozwoli. Muszę szanować ich wolność, ale muszę coś z tym zrobić. I posyła swojego Syna, to do czego dojrzewamy w Wielkim Poście, odkrywając tajemnice paschalne już niedługo. Tym bardziej w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy. Tak nas umiłował, że posłał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. I On przyszedł, aby objawić przez te rozwarte ramiona na krzyżu, przez swoją ofiarę, że ta miłość ciągle do nas się rozlewa. Rozlewa się z krzyża.
Tylko Pan Bóg to, co jest możliwe, to robi, żeby nas uratować. Nawet wtedy, jak w swojej takiej głupocie, wręcz nawet takiej dziecięcej, nieświadomej może, gdzieś podążamy na oślep i tak naprawdę ładujemy się w nieszczęście, to Pan Bóg chce nas za wszelką cenę ratować, a czasami musi podjąć drastyczne kroki. Niech ta cała sytuacja, zwłaszcza ta Ewangelia otwartych oczu tego człowieka, który doświadczył zbawczej Chrystusowej mocy, będzie dla nas taką przesłanką, aby ten Pan Jezus otwierał też nam nasze oczy. Żebyśmy w danej sytuacji nie popadali w rozpacz, ale mając świadomość tego, że Bóg naprawdę nas kocha i ma dla nas tę niezwykłą wartość, jaką jest Królestwo Boże. Chcieli je przyjąć i mimo naszych ułomności, grzeszności, upadków i głupot, które robimy, chcieli przylgnąć do Boga jako do naszego Ojca. Chcieli przylgnąć do tej miłości, też być taką pomocą dla innych, zwłaszcza w takiej sytuacji, aby zwracać uwagę na to, co się dzieje, na to, co chce nam Pan Bóg odpowiedzieć. Wiecie co, ten niewidomy, kiedy mu Pan Jezus położył to błoto na oczy, niczym jakiejś ceremonii, to on go odesłał, żeby te oczy przemył. Odesłał go do sadzawki Siloe. Ona po hebrajsku to nazywa się, jakbyśmy przetłumaczyli na polski, posłany. Jak Bóg ci otworzy oczy, to poczuj się posłanym. Mimo że trzeba się nam izolować, mimo że trzeba gdzieś tam się nam pozamykać dla bezpieczeństwa i dla zdrowego rozsądku, to czuj się posłany, abyś niósł to orędzie. To, co zawsze mówię i to już stało się takim mottem, hasłem moim chyba osobistym, bo już niektórzy to powtarzają, że są w życiu rzeczy ważne i ważniejsze. I to jest to przesłanie. Są rzeczy ważne, ale to, co dla nas jest najważniejsze, to jest Królestwo Boże, które przyniósł nam Jezus Chrystus. Obyśmy go nie zatracili, oby nikt go nie zatracił. Dlatego bądźmy posłani. Bądźmy posłani do tego, aby każdy człowiek mógł zobaczyć, jak bardzo jesteśmy ważni dla Pana Boga, jak bardzo Mu zależy na tym, abyśmy nie zagubili Królestwa Bożego. Otwierajmy nasze oczy i zgadujmy to, co się wokół nas dzieje. Amen.